Jak tam nastawienie na dzisiejszy dzień?
Myślę, że bardzo pozytywnie, też dużo zależy od pogody. Planów konkretnych nie ma, bo naprawdę nie wiem, czego się spodziewać, ponieważ dawno nie rywalizowaliśmy na torze. Co również mogę powiedzieć? No, będę dawał z siebie wszystko i oby pogoda tego nie popsuła.
Pierwsza runda niestety się nie odbyła. Była złość, gniew. Jakie emocje?
No takie raczej rozczarowanie bym powiedział, ale no, nie zależało to od nikogo z nas, siła wyższa, więc można powiedzieć, że jakby nie jestem zły z tego powodu.
Jak minęły ci ostatnie miesiące w pandemii? Trenowałeś czy raczej niekoniecznie?
Tak, trenowałem normalnie, choć możliwości były niekiedy ograniczone, to jednak starałem się cały swój czas poświęcać na treningi. No zobaczymy, czy będą tego efekty.
A na czym się skupiałeś podczas treningów?
No różnie tak, podczas samej pandemii nie można było za bardzo wyjeżdżać na tory, tak więc wzmacniałem kondycję, a później jak była tylko możliwość, starałem się jeździć motocyklem tyle, ile się dało.
Jak oceniasz zmiany regulaminowe? W tym roku nowa metoda startu.
No ciężko mi powiedzieć, jak do tej pory startowaliśmy z bramek. No zobaczymy, no jest to eksperyment, oby udany.
Trenowałeś ten start?
Tak, parę razy trenowałem, raz wychodziło, raz nie, no dużo też od szczęścia zależy.